Hej, zapraszam Was na film z zakupami dla tego oto psiaka i będzie on zupełnie nietypowy, ponieważ rzeczy są z Sinsaya. I ja jako łowca w promocji zobaczyłam, że teraz na stronie internetowej jest kod rabatowy, który wchodzi na przecenę, więc zerkajcie w opis tego filmu, wszystko Wam fajnie opiszę co i jak. A jeżeli chcecie więcej posłuchać o promocjach, to wpadajcie na mojego Instagrama glampaula jeden, bo tam codziennie wstawiam Wam fajne informacje o wyprzedażach, zniżkach, rabatach. Sinsay ma teraz asortyment również dla zwierząt, więc postanowiłam go sprawdzić, przetestować i linki do każdego z tych produktów, które zobaczycie w filmie, znajdziecie w opisie. Koniecznie dajcie mi znać, czy macie pieska, jeśli tak, no to jak się wabi i jakiej jest rasy. Ja akurat mam tego oto pięknego słodziaka, kundelka adoptowanego. No i cóż, bardzo, bardzo się zaskoczyłam, ponieważ znalazłam nietypowe rzeczy. Na przykład jak ta butelka dla pieska. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Do tego pojemnika nalewamy wody. Na końcówce znajduje się przycisk. Przetestuję to razem z Wami, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to działa. Naciskam guzik i uwaga, leci woda, napełnia się tutaj ta taka malutka miseczka. A gdy przesunę ten przycisk z boku, gdy nacisnę, woda już nie leci. Naprawdę rewelacyjne rozwiązanie. Mamy tutaj też silikonowy sznureczek, za który możemy trzymać, więc poręcznie. I cena też jest bardzo przystępna, ponieważ jest to trzydzieści dziewięć złotych. A jak szukałam takiego przyrządu w internecie, no to kosztował serio dwa razy tyle. Następny ciekawy, nietypowy pojemniczek. Ja uwielbiam gadżety, a w szczególności jeżeli są już dla psów. W Sinsayu właśnie na stronie internetowej są dostępne te wszystkie rzeczy w dwóch kolorach, w takim pudrowo-różowym i szarym, więc ten pojemnik może być kolejnym hitem. Słuchajcie, tutaj mamy z dwóch stron miejsce na włożenie czegoś dla psiaka. Może być właśnie na przykład woda i z tej strony ją sobie nalejemy. Środek tego naczynka jest nierówno podzielony, więc akurat na wodę może być więcej, a mniej miejsca możemy przeznaczyć na przykład na karmę dla psa. Bardzo poręczne, jeśli chodzi o jakieś wyjazdy czy też wycieczki. Nasypię tutaj teraz do środka karmę. Zobaczymy, czy jest odpowiedni otwór i czy ładnie to wyleci. I zobaczcie, od razu ta pokrywka może nam posłużyć za miseczkę. No, czegoś takiego jeszcze nie widziałam, więc jestem zachwycona. Proszę bardzo. Jest, udało się. I cena tego oto gadżetu to trzydzieści dziewięć złotych. Moim zdaniem totalnie warto. I jak oglądacie moje filmy, to wiecie, że pokazuję Wam mnóstwo różnych gadżetów dla psów, ale te bardzo mnie zaskoczyły i kolejną rzeczą jest właśnie czyścik do łapek dla pieska. W środku jest takie silikonowe wypełnienie i działa to w następujący sposób. Nalewamy wodę, wkładamy łapkę psa do środka, no i łapki są wyczyszczone. Jeżeli chodzi o ten produkt, to były dwie jego wielkości. Ja wzięłam mniejszą, bo wiadomo, mam malutkie psisko. Cena to piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Myślę, że to może być fajny patent na spacery właśnie na taką pogodę jak teraz, że gdzieś się rozpada, jest błoto, więc na szybko wyczyścić takie łapki może być ok. Kolejna rzecz, którą już miałam, ale z innego sklepu i szczerze gdzieś ją zgubiłam, a uważam, że każdy właściciel psa powinien mieć właśnie taką składaną, przenośną miseczkę. Ja tutaj mam akurat w kolorze różowym i zawsze taką miskę noszę w torebce.
i w samochodzie i po prostu sobie ją fajnie rozkładamy, nalewamy wodę dla psiaka. Bardzo mało miejsca to zajmuje, a wiecie jak to jest ze zwierzętami na spacerze w gorące dni, zawsze musi być woda. Tutaj jest takie słodkie serduszko i dzięki temu możemy to do czegoś przyczepić, do jakiegoś breloka i tak dalej, więc mieć to zawsze przy sobie. Ja często w ogóle to przyczepiłam do torebki. I cena tej miski jest bardzo mała, siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest to bardzo fajny wymiar, bo często jak patrzyłam w sklepach zoologicznych, te miski były naprawdę duże. Kolejne ciekawe rzeczy z Sinsaya są to zabawki sznurkowe. Moje psisko bawiło się już wieloma różnymi zabawkami, ale jednak te sznurkowe to są ulubione. Tutaj w cenie piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy mamy bardzo fajnego słonika i tak jak mówiłam, zostawiam Wam linki w opisie do tych rzeczy, żebyście sobie mogli porównać, jak to wygląda na stronie, jak wygląda w rzeczywistości i jak widzicie, ona już naprawdę się zainteresowała. Zabawki ze sznurka, z materiałów ja często sama plotę, ale właśnie takie w nietypowym wzorze są rewelacyjne, no bo jednak ciężko byłoby <laughs> zrobić coś takiego samemu. Tak wygląda słonisko z bliska, ogonek, brzuszek jest dosyć zbity, łapki, no i ta trąba <laughs> długa. Ej, ma też oczy, no śmieszne. Więc co Wam powiem, reakcja psa na słonia chyba mówi sama za siebie. Nawet takie duże zabawki dla niej są bardzo interesujące, więc już Tobie ją kładę i niech się ładnie bawi, a tymczasem przyjrzyjmy się zabawce sznurkowej numer dwa. Tym razem w innym kolorze, cena ta sama, czyli piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i znajduje się tutaj nic innego jak lew. Widzę, że słoń poszedł w odstawkę i lew też wzbudził zainteresowanie i jest on troszeczkę mniejszy, więc jeżeli macie małe pieski, to faktycznie uważam, że może być lepsza ta zabawka. Natomiast tamta, ze względu na ten długi nos, myślę, że też będzie ok. Ma on tutaj taką długą grzywę ze sznurków, nosek, oczki, ogonek, nóżki. No i wielkości tych zabawek jest dosyć spora różnica. Nie wiem, która Wam się bardziej podoba, jak myślicie, którą Wasz pies bardziej by się zainteresował. Ja myślę, że chyba jednak będzie słoń, ale jak wiecie, nie mam jednego psa, więc nie będzie kłótni i jakoś się pogodzą, powymieniają tymi zabawkami. Kolejne zabawki, jakie można kupić w sklepie Sinsay, są to właśnie kości i tutaj na przykładzie akurat tego możecie zobaczyć kolorystykę tej całej serii. Szaro-różowa i są to kości z takimi wypustkami, dosyć twarde, więc myślę, że mogą posłużyć zwierzakom. I bardzo jest ciekawe, że w środku są puste i możemy to wypakować albo jakimiś przysmakami, albo polecam na przykład karmą mokrą. Bardzo fajnie będzie też, gdy będzie ona zamrożona, ponieważ wtedy będzie trudniej pieskowi to wyciągnąć i będzie to lizał. A właśnie lizanie u psów je bardzo uspokaja, więc gdy wychodzimy z domu, albo gdy po prostu jesteśmy w domu i widzimy, że piesek by się chciał pobawić, ale nie mamy wtedy czasu, to możemy go czymś takim zająć. Będzie to naprawdę interesująca zabawka. Cena takiej kości to pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jak sami widzicie, są to ceny bardzo przystępne, no ale jak wiadomo, sinsay. Mam też taką kostkę, no kto ma psisko, ten wie, że jest to po prostu etui na woreczki, które możemy przyczepić do smyczy. No i to powinien być niezbędnik każdego właściciela zwierzaka. Niestety widzę to u siebie pod blokiem w dużym mieście, szczerze na każdym możliwym miejscu, gdzie jest trawa, jest po prostu narobione, więc widzę niestety, że nie wszyscy sprzątają po psach, a szkoda. Dajcie znać, jakie są wasze doświadczenia, czy faktycznie też się często z tym spotykacie. Można kostkę odkręcić, no i wymienić worki, tu akurat są różowe w środku. Również jest zatrzask, gdzie możemy przyczepić to do smyczy bądź do kurtki. Cena to siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. I w Sinsayu również można kupić takie zamienne woreczki. Tym razem są one w kolorze czarnym. Cztery sztuki za dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Sprawdzimy oczywiście, czy pasują. I moim zdaniem jest to bardzo fajne, bo w Sinsayu, gdy zamawiam online, jest kolekcja domowa, jest dla dzieci. No i też bardzo fajnie, że będę mogła coś dokupić przy okazji dla psiaka. No i jak najbardziej wszystko się zamyka, wymiar jest ok. No i kolejna sprawa to miseczki. Jakie miski preferujecie? Metalowe, szklane, plastikowe, ceramiczne? Ja najczęściej mam ceramiczne, bo szczerze mówiąc dla mnie to jest najłatwiejsze, bo często zdarza mi się przechodzić i o tą miskę zahaczyć, a te ceramiczne jednak tak nie latają. Natomiast plastikowe bardzo mi się przydają na różne wyjazdy. Ostatnio zabrałam ze sobą plastikowe pudełka, bo gdzieś mi te miski po prostu wciągnęło. Więc mam tutaj taki komplet, tak jak mówiłam, mogą być różowe, mogą być szare i bardzo mi się podoba ich faktura. Gdy przyjrzycie się z bliska, są tutaj takie urocze serduszka. A jeśli chodzi o cenę, no to również pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. I rzecz, którą jak zobaczyłam, musiałam kupić, ponieważ znalazłam coś dla psa, ale również dla właściciela. Mam tutaj taką świetną obrożę z bandamką. Moja panda raczej chodzi w szelkach, ale jeżeli chodzi o obrożę, to kupiłam ją zdecydowanie, żeby zrobić piękne zdjęcie, bo wydaje mi się, że takie połączenie zwierzak i właściciel może wyjść naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście możemy ją regulować, więc zrobię to na maksa i zobaczymy, czy pasuje to faktycznie na małe pieski. Jak widzicie, panda do największych psów nie należy, ale jak ją wzięłam, była jeszcze mniejsza i jedyne szelki, jakie mi na nią pasowały, to te Sinsaya, serio. Więc zaraz zobaczymy, jak będzie ona w tym wyglądała. No cena też super, bo tylko dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zobaczcie, jak pięknie wygląda moja ślicznota. Właśnie wydaje mi się, że ten kolor czerwony bardziej do niej pasuje, bo ona ma tą czarną łatkę, no to akurat się tutaj wyróżnia, ale jak widzicie, no zaspane psisko, więc damy jej poleżeć. A dla właściciela po prostu znalazłam na damskim dziale taką oto apaszkę za dyszkę. Więc no cóż, kochani, jeżeli chcecie jakąś fajną fotkę z waszym pieskiem, no to polecam wam sobie to kupić, bo będzie to wyglądało po prostu cudnie, jak my kumple. Zobaczcie, jak pięknie pandziula wygląda w tej obroży. No po prostu cudo. O, jaki słodzik.
Moja, moja śpiąca królewna. Dobra, i kolejna rzecz dla psiaka, tym razem nie z działu zwierzęcego, a z działu dziecięcego. Czy wasze psy mają swoje kocyki? Czy kupujecie im właśnie takie zwierzęce, czy właśnie dziecięce, czy po prostu takie normalne, domowe, jak to u was jest? Ja zazwyczaj kupuję pandzie koce dziecięce, dlatego że są w mniejszych rozmiarach, ale te większe ona też bardzo lubi, co zauważyłam, bo po prostu podkrada mi moje. I mamy tutaj taki fajny nadruk z psiakami, więc mówię, skoro haul dla pieska, no to kocyk w pieski też musi być na tym filmie. To jest akurat troszkę większy wymiar, ponieważ sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt, cena dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Bardzo miły, no nie wiem panda, czy ja tobie go dam, czy dla siebie zostawię, bo naprawdę cudnie wygląda. Jejku, śliczny. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co najbardziej podobało Wam się z tego filmu. Jestem na maksa ciekawa. Przypominam, że linki do wszystkich produktów znajdziecie w opisie, a jeżeli chcielibyście zobaczyć moje inne filmiki właśnie z pieskami, to zapraszam tutaj do kliknięcia po bokach, właśnie Wam się wyświetlają. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam Was, pogłaszcie ode mnie swoje psiaczki i do zobaczenia, buziaki, w kolejnym filmie już po weekendzie. Pa, pa!